You are my pill, I swallow it. Take me away.
Hej, witam Was serdecznie na kanale The Veggie Biker. Dzisiaj będzie wyjątkowo, to już 11 dzień z 13 w motocyklowym raju na ziemi. Zaczynamy wcześnie, o 8 rano wyjeżdżamy, bo dzisiejszy cel to najwyższy wodospad na wyspie, wschodnia część wyspy oraz jej centralna część i drogi, których jeszcze nie mieliśmy okazji poznać. Ambitny plan, bo czeka nas ponad 350 km jazdy, ale dzięki temu odkryjemy niezapomniane widoki i nieznane trasy na tej urokliwej wyspie. Zobaczysz spektakularne górskie drogi pomiędzy niezwykłymi krajobrazami i zapierające dech w piersiach wioski i miasteczka, które powstają zza zakrętów. Z pola namiotowego w Sagone czeka nas 3 godziny jazdy do wodospadu okrężną drogą, bo jak zwykle nie chcieliśmy jechać tymi głównymi. Najpierw przez drogi, które mogliście widzieć we wcześniejszych vlogach, które prowadzą nas do Ajaccio, ale stamtąd skręcamy w nowe trasy, tak by każdy kilometr był wart tej podróży. Korsyka to wyjątkowa wyspa, pełna różnorodnych krajobrazów i niezapomnianych atrakcji, których jest tu naprawdę wiele. Plan na tą wycieczkę był taki, by zobaczyć jak najwięcej tej wyspy, północną, południową, zachodnią i wschodnią część. Objechać wzdłuż i wszerz, od gór po plażę, od zielonych dolin po malownicze wioski. Chcieliśmy odkrywać każdy zakątek tej wspaniałej wyspy, jak to tylko możliwe. A teraz przed nami sporo kilometrów i niezwykłych widoków, które z pewnością rekompensują dłuższy czas trwania dzisiejszego filmiku. Zwłaszcza, że jak już zjechaliśmy z drogi szybkiego ruchu T40 i skręciliśmy w D83, to się zaczęła ponownie prawdziwa zabawa. I to, z czego Korsyka słynie: kręte drogi, wolne i szybkie zakręty. I przy każdym trzeba jechać z chłodną głową, bo może pojawić się nieproszony gość lub gościowa na ulicy. Ja na chwilę Was opuszczam, a Wy zobaczcie to wszystko oczami motocyklisty i przeżyjcie każdy zakręt i każdy widok razem z nami. I doświadczcie niepowtarzalnej atmosfery, jaką daje jazda po górskich trasach, mijanie malowniczych wiosek i podziwiajcie.
You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off wayfarers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up. 'Cause we will still be high when the lights out. 'Cause we will still be high when the lights out. We can pretend the time is still. Stay in the daydream, chase the thrill. Make up the way as we go. Live for the moment, lose control. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off wayfarers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up. 'Cause we will still be high when the lights out. 'Cause we will still be high when the lights out. Oh, and we will still be high with the lights off. You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford.
Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your light.
Trochę nam to zajęło, ale dojechaliśmy do miejsca, z którego wystartujemy na piechotę do wodospadów. Jak widzicie, jest ogromny parking, także nie musicie się martwić, że nie będzie miejsca. Parking niestety jest płatny, 5 euro, dlatego też nie zdziwiło nas, że tyle samochodów stało przy drodze. Na miejscu znajdziemy darmowe toalety, restaurację oraz tablicę z mapką i informacjami na temat terenu oraz którędy dojść do wodospadu. Za nami po prawej stronie widać restaurację, gdzie serwują przepyszną pizzę z lokalnymi składnikami. Bardzo polecamy to miejsce, aby po powrocie z wodospadu usiąść wygodnie, odpocząć i delektować się zimnym lokalnym piwem i prawdziwą pizzą. Sam szlak jest dosyć łatwy i dobrze oznakowany, prowadzi nas przez las, a następnie musimy przejść przez strumyk. Wtedy jest lekkie podejście, w którym otoczy nas przepiękny krajobraz, z którego można zobaczyć przy dobrej pogodzie morze. Stamtąd to już połowa drogi i od tego momentu, jeżeli nie masz odpowiednich butów trekkingowych, może być trudniej lub mniej wygodnie, ponieważ zaczyna się bardziej kamieniste podłoże. W pewnych momentach podczas wędrówki do wodospadu zobaczyliśmy wiele skał o dziwnych kształtach, tak zwane tafoni. Są to skały wydrążone przez erozję spowodowaną deszczem i wiatrem. Niektóre były czasami używane przez pasterzy jako schronienia i nazywane są ori. Tutaj mamy tego doskonały przykład. Znajduje się on przy samym szlaku 5 minut od wodospadu. Ta ogromna skała nazywana jest Assapara. Nie ma mowy, żeby jej nie zauważyć. Od niej zaczyna się z górki, co nie oznacza, że jest łatwiej, wręcz przeciwnie. Zejście do wodospadu jest strome i o ile nie masz odpowiednich butów, zostań wyżej, bo bardzo łatwo się poślizgnąć i skręcić kostkę. My, mimo że mamy lekkie doświadczenie, nie odważyliśmy się zejść do podnóża 60-metrowego wodospadu. Nie chcieliśmy też zostać oblani szczynami koguta. <laughs> Jest to powszechna nazwa tego wodospadu wśród Korsykańczyków, którzy są przekonani, że Piscia di Ghjaddu to właśnie oznacza. Niestety oznacza to raczej sosnowy wodospad, który jest mniej zabawny, ale z pewnością bardziej poetycki. Tutaj mała dodatkowa ciekawostka. Na Korsyce jest 5 wodospadów, ale za to bardzo dużo kaskad.
Dojście do wodospadu zajęło nam około 45 minut w jedną stronę, w średnim tempie. Wracając zmęczeni zrobiliśmy sobie krótką przerwę na szczycie jednej ze skał, aby później trochę zejść ze szlaku i schłodzić się podczas powrotu w kaskadach. Jeżeli będziecie mieć więcej czasu, możecie zejść w głąb kanionu i popływać w te Piscia di Ghjaddu. My nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, z możliwości pływania w kanionie, a stroje mieliśmy w motocyklu. Wielka szkoda, bo zabrakło nam czasu, by później stanąć i popływać w innym kanionie, który mieliśmy zaznaczony na mapie. Po krótkim schłodzeniu stóp namęczyliśmy się wracając, szukając powrotnego szlaku. Nie chcieliśmy nawracać i szukaliśmy jakiegoś skrótu przez las. Było to trudne, ponieważ nie było żadnego oznakowania. No ale w końcu udało się i znaleźliśmy ścieżkę. Po krótkim czasie wróciliśmy na parking, gdzie nasz motocykl już czekał na nas. Zmęczeni, ale zadowoleni po długiej wędrówce, ucieszył nas fakt, że restauracja serwowała pizzę. Niestety można było tylko płacić gotówką, no i wystarczyło nam tylko na jedną pizzę i coś do picia. Poznaliśmy innego motocyklistę z Francji i cieszyliśmy się dobrą atmosferą i smakiem pysznej pizzy, która była naprawdę idealnym zakończeniem naszej wyprawy. Była przepyszna, prawdziwa włoska pizza. Na całość musieliśmy poświęcić niecałe 4 godziny, dużo więcej niż zakładałem, a następnie kontynuowaliśmy jazdę drogą D368 i udajemy się w stronę wschodniego wybrzeża wyspy. Ale zanim tam dojechaliśmy, zaskoczył nas duży sztuczny zbiornik. Nie był to pierwszy, jaki widzieliśmy na wyspie, ale mimo wszystko robił spore wrażenie. Wokół jeziora znajduje się wiele szlaków turystycznych, które przyciągają turystów z całego świata. Są one dostępne dla początkujących, jak i doświadczonych wędrowców. A to także raj dla miłośników przyrody i ptaków. W okolicy można zobaczyć wiele rzadkich gatunków zwierząt i roślin, takich jak dzikie konie, korsykańskie kozy czy orliki krzykliwe. Droga do wybrzeża do pewnego momentu była bardzo widokowa. Widzimy okoliczne doliny, morze i to naprawdę były spektakularne krajobrazy. No, sami widzicie. Jedziemy powoli do wschodniego wybrzeża, przy którym nie zrobiliśmy sobie żadnego postoju, więc to chyba dobry moment na kolejne fakty Korsyki.
Fakt numer pierwszy. François Coty, założyciel Imperium Perfum Coty, urodził się na Korsyce, ale przeniósł się do Paryża, aby uczyć się perfumerii. Jego imperium jest obecnie warte ponad 9 miliardów dolarów. Urodził się w Ajaccio w 1874 roku i co ciekawe był potomkiem jednej z ciotek Napoleona. Niektóre z jego zapachów były inspirowane makią, rośliną, która pokrywa większość wyspy, a o której mówiłem w ostatnim filmiku. Fakt numer drugi. Jeżeli mówimy ponownie o sławnych ludziach, to gdyby nie Korsyka, Coca-Cola mogłaby zostać wynaleziona znacznie później, albo w ogóle. Angelo Mariani był chemikiem z Korsyki, który zmieszał wino i liście koki w 1863 roku i tym sposobem wynalazł napój tonizujący znany jako Vin Mariani. Wprowadził je do Stanów Zjednoczonych jako francuskie wino cola i otrzymał medal uznania od papieża. Fakt numer trzeci. A tak jak już jesteśmy przy Stanach Zjednoczonych, to pierwsza oficjalna konstytucja napisana we współczesnej historii pochodzi z Korsyki. Niestety, ponieważ jednak mała wyspa nie jest tak chwalona i sławna jak gigantyczne Stany Zjednoczone, fakt ten jest mało znany. A rzeczywiście, podczas gdy Amerykanie szczycą się swoją wszechmocną konstytucją, pierwsza z nich została faktycznie napisana na Korsyce. Spośród wszystkich faktów historii Korsyki, ten może być najmniej znany. A jak wy znacie jeszcze jakieś ciekawe fakty na temat Korsyki, to podzielcie się w komentarzu. Mówiąc o faktach Korsyki, przyjechaliśmy na wschodnie wybrzeże. Mijając kolejne zatoczki i zatoki, zachwycaliśmy się widokami turkusowej wody i pięknymi piaszczystymi plażami. Z każdym kolejnym kilometrem nasze zachwyty nasilały się i coraz bardziej żałowaliśmy, że nie zaryzykowaliśmy podzielenia naszej wyprawy na dwie części wyspy, albo nawet na trzy, na pewno na wschodnią i zachodnią, bo brakowało nam czasu, by się zatrzymać i z dużo bardziej bliska podziwiać morze. Skręcamy teraz w drogę D268, jedną z popularnych tras motocyklowych na Korsyce. W mojej opinii trzeba ją zaliczyć do top 3 z całej Korsyki.
My disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor.
Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off.
Jazda tą drogą pozwala podziwiać wspaniałe widoki na góry i kaniony, a wzdłuż niej ciągnie się korytarz kaskad, w których mieliśmy się kąpać. Niestety przeliczyliśmy się z czasem i musieliśmy z tej atrakcji dzisiaj zrezygnować. Skorzystam z tej chwili, bo już kilka razy w ciągu naszej wyprawy po Korsyce wspominałem o słynnym szlaku GR20, o którym ja sam się dowiedziałem, przygotowując naszą wyprawę. Jest to jedna z najbardziej znanych i wymagających tras trekkingowych w Europie. Biegnie przez góry Korsyki i jest podzielony na 16 etapów o łącznej długości około 180 km. Trasa zaczyna się w Calenzana na północy wyspy i kończy w Conca na południu. Szlak prowadzi przez malownicze krajobrazy wzdłuż górskich szczytów, skalistych wąwozów i płynących potoków. Posiada pełno stromych podejść i odcinki z łańcuchami. Ze względu na wymagający charakter szlaku wiele osób decyduje się na przemierzenie trasy z przewodnikiem lub w grupie. Na pewno nie jest to wyzwanie dla każdego. Sam nie wiem, czy bym się podjął takiego wyzwania. Niestety możemy potwierdzić, że pożar lasu to nic śmiesznego. Jadąc drogą D268 widzimy pozostałości po takim zjawisku. W lipcu i sierpniu 2021 roku na południowym zachodzie Korsyki wybuchł jeden z największych pożarów lasów w historii wyspy. I szybko się rozprzestrzenił z powodu silnego wiatru i wysokich temperatur. Ostatecznie spłonęło ponad 9000 hektarów lasu, a tysiące ludzi musiało zostać ewakuowanych. Strażacy i ochotnicy z całej Europy pracowali na zmianę, aby stłumić pożary. Brały również udział wiele helikopterów. Ale w wyniku skrajnych warunków pogodowych i silnych wiatrów wiele ognisk nie było kontrolowanych przez wiele dni. Wiele osób na wyspie walczyło o przetrwanie i o ocalenie swoich domów i własności. Wiele mieszkańców wyspy apelowało o większe wsparcie w walce z pożarami i ochronę środowiska naturalnego Korsyki. Na szczęście w wyniku pożaru nikt nie zginął, ale straty materialne były ogromne. Taki widok jest naprawdę przygnębiający i skłania człowieka do refleksji na temat zdrowia i życia, a tym bardziej nad dewastującymi żywiołami, na przykład takim jakim jest ogień.
Disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off wayfarers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun 'Cause we will still be high when the lights out.
Jadąc, pniemy się serpentynami w górę i co kolejny zakręt czujemy, jak temperatura drastycznie spada. Nic dziwnego, bo nagle z 9 metrów nad poziomem morza wjeżdżamy na wysokość 1186 metrów nad poziomem morza. I nagle pojawia się wioska na szczycie góry, gdzie ponownie przecinamy słynny szlak GR20. I pojawia nam się krajobraz z tych 1 na milion. Nie ma możliwości. Stajemy, by porobić zdjęcia i polatać trochę dronem. Jak już zeszliśmy z motocykla i ściągnęliśmy kaski, to uderzył nas intensywny, piękny zapach. I do teraz zastanawiamy się, czy to była ich makia, czy też może lokalna sosna. Albo może jedno i drugie. Nie wiem, ale zapach był obłędny. Na samym szczycie delektowaliśmy się tym widokiem dobre 30 minut. Nie było co się śpieszyć, takie chwile w życiu nie zdarzają się często. Wracamy dalej drogą D268, kolejną pocztówką Korsyki, ale nie uciekajcie, bo przed nami jeszcze droga D420, która jest równie piękna i warta uwagi, o której nie słyszałem wcześniej, a widoki są również przepiękne. Po drodze będziemy ponownie przejeżdżać przez kilka malowniczych miasteczek i cieszyliśmy się wspaniałymi widokami wyspy.
'Cause we will still be high when the lights out. We can pretend the time is still. Stay in the daydream, chase the thrill. Make up the way as we go. Live for the moment, lose control. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off wayfarers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up. 'Cause we will still be high when the lights out.
'Cause we will still be high when the lights out. Oh, and we will still be high with the lights off. You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memories. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip off wayfarers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up. 'Cause we will still be high when the lights out. 'Cause we will still be high when the lights out. We can pretend the time is still. Stay in the daydream, chase the thrill. Make up the way as we go.
W końcu dotarliśmy do Sagone i byliśmy gotowi na odpoczynek po intensywnym dniu. Jutro relaksujemy się na plaży, a w kolejnym dniu wracamy do Bastia, aby wrócić do Włoch promem. Będzie to nasz ostatni odcinek podróży po Korsyce, ale nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, zostawcie lajka i skomentujcie, bo jeszcze przyjdzie czas na podsumowanie całej wycieczki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Chyba dobrze idziemy.
Widzisz, nikt nie zje, tylko wszyscy piją.
Znowu, kurwa, znowu.